Znajdujemy się w studiu koncertowym Polskiego Radia. Za chwileczkę y, będziemy nagrywać jako Dobre Media y, utwory muzyczne, których słowa będą poezją Witolda Pileckiego. W liturgii słowa usłyszymy dziś o Esterze, która walczy z wrogami. W Piśmie Świętym ci, którzy walczą z wrogami, to walczą nie z nikim innym, jak ze złem, z grzechem, z samym szatanem. I kiedy słyszymy w Piśmie Świętym słowa dotyczące walki, walki na śmierć i życie, walki, w której mają być zniszczeni wrogowie, to właśnie mowa jest o złym duchu, który ma być zniszczony, który jest wrogiem, dla którego nie ma miłosierdzia. Chciejmy również my w naszych przeróżnych walkach mieć świadomość, że walczymy z przeciwnikiem, w którym może wygrać, z którym może wygrać tylko Bóg. Dlatego Jemu polecamy nasze troski, Jemu polecamy wszelkie nasze zmagania.